Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, Bogu, który jest, który był i który przychodzi. Te słowa pochodzące z Apokalipsy świętego Jana są jednym ze sposobów modlitewnego oddania czci Trójcy Świętej. Dotykamy dzisiaj prawdy trudno wyrażalnej słowami. Każde ludzkie słowo w odniesieniu do tajemnicy Trójcy Świętej stanowi pewne ograniczenie i zacieśnienie tego, co niepojęte, a jednak prawdziwe. W tę tajemnicę zostaliśmy włączeni w sakramencie Chrztu Świętego, a uczestnicząc w Eucharystii wchodzimy w komunię z Bogiem w Trójcy Jedynym.
Czytanie z Księgi Przysłów. Tak mówi mądrość Boża. Pan mnie zrodził jako początek swej mocy, przed dziełami swymi od pradawna. Od wieków zostałam ustanowiona, od początków przed pradziejami ziemi. Przed oceanem zostałam zrodzona, przed źródłami pełnymi wód, zanim góry zostały złożone, przed pagórkami zostałam zrodzona. Nim glebę i pola uczynił, przed pierwszymi skibami roli. Gdy niebo umacniał, z nim byłam, gdy kreślił sklepienie nad bezmiarem wód, gdy w górze utwierdzał obłoki, gdy źródła wielkiej otchłani umacniał, gdy w morzu ustanawiał granice, by wody z brzegów nie wystąpiły, gdy ustalił fundamenty ziemi. I byłam przy nim mistrzynią, rozkoszą jego dzień po dniu, cały czas igrając przed nim. I grając na okręgu ziemi, radowałem się przy synach ludzkich. Oto Słowo Boże.
Jak jest przedziwne imię Twoje, Panie. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich, na księżyc i gwiazdy, które Ty utwierdziłeś. Czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego?
Jest przedziwne imię Twoje.
Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów, uwieńczyłeś go czcią i chwałą.
Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich. Wszystko złożyłeś pod jego stopy.
Jaki jest
Imię Twoje, Owce i bydło wszelakie i dzikie zwierzęta, ptaki niebieskie i ryby morskie, wszystko, co szlaki mórz przemierza.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, dostąpiwszy usprawiedliwienia dzięki wierze, zachowajmy pokój z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dzięki Niemu uzyskaliśmy na podstawie wiary dostęp do tej łaski, w której trwamy i chlubimy się nadzieją chwały Bożej. Ale nie tylko tym, lecz chlubimy się także z ucisków, wiedząc, że ucisk wyrabia wytrwałość, a wytrwałość wypróbowaną cnotę, wypróbowana zaś cnota nadzieję, a nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, Bogu, który jest i który był, i który przychodzi.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Jezus powiedział swoim uczniom: jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek słyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam oznajmi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego bierze i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. Dzieci zapraszamy do salki, tam na spotkanie z księdzem Maciejem. Grzecznie przejdźmy, a my wysłuchamy dzisiaj listu pasterskiego biskupa bielsko-żywieckiego na koronację obrazu Matki Bożej Różańcowej Pani Andrychowskiej. Drodzy bracia i siostry, wyczekujemy już wakacji i choćby krótkiego wypoczynku. Czekają nas także miejsca i wydarzenia o charakterze religijnym. Najpierw z okazji trzysta pięćdziesiątej rocznicy objawień Najświętszego Serca Pana Jezusa, świętej Małgorzacie Marii Alacoque, poświęcimy naszą diecezję bielsko-żywiecką Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Na to wydarzenie zapraszam dwudziestego siódmego czerwca bieżącego roku do Kościoła Najświętszego Serca Pana Jezusa w Bielsku Białej, kapłanów i delegacje ze wszystkich parafii naszej diecezji. Natomiast dwudziestego dziewiątego czerwca każdy będzie mógł dokonać poświęcenia Najświętszemu Sercu Pana Jezusa już w swojej parafii. Trwa jubileusz odkupienia. W związku z tym do szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku można uzyskać odpust jubileuszowy i wypraszać potrzebne łaski. Wiele grup stanowych pojedynczych pielgrzymów wyrusza do Rzymu. Czekają też na nas piękne sanktuaria polskie i naszej diecezji oraz kościoły jubileuszowe. Pomocą i zachętą do nawiedzenia miejsc modlitwy i łaski jest paszport pielgrzyma, w którym potwierdzimy pobyt w sanktuariach naszej diecezji.
Dnia dwudziestego pierwszego czerwca w Andrychowie odbędzie się koronacja obrazu Matki Bożej Różańcowej, czczonej jako Pani Andrychowska. Po trzech wiekach obecności wielkiej czci wiernych obraz zostanie ozdobiony koronami, na które zezwolił jeszcze papież Franciszek. Będzie to w naszej diecezji czwarta koronacja na prawie papieskim, po Rychwałdzie, Hałcnowie i Szczyrku. Kult Matki Bożej w koronowanym obrazie łączy się z powstaniem w roku tysiąc siedemset dwudziestym piątym Bractwa Najsłodszego Imienia Jezus i Najświętszej Maryi Panny Różańcowej w parafii Świętego Macieja w Andrychowie. Prężna działalność bractwa przyczyniła się do upowszechnienia modlitwy różańcowej i pogłębienia pobożności maryjnej w całej okolicy. Z okazji święta Matki Bożej Różańcowej do Andrychowa przybywali liczni pielgrzymi. Potwierdzeniem żywego kultu Matki Bożej był przywilej nadany przez papieża Leona dwunastego w roku tysiąc osiemset dwudziestym szóstym, na mocy którego parafia Świętego Macieja mogła obchodzić drugi odpust i to przez osiem dni na święto Matki Bożej Różańcowej. Rozwiniętej pobożności maryjnej nie osłabiła nawet kasata bractwa w okresie zaborów, gdyż różaniec odmawiano w rodzinach, ale także w domach zwanych różańcowymi, gdzie także czytano wspólnie i rozważano Pismo Święte. Jeszcze w latach trzydziestych dwudziestego wieku w parafii Świętego Macieja było ponad siedemdziesiąt róż różańcowych. Wielu z ufnością zanosiło swoje prośby przed obrazem Pani Andrychowskiej. A o tym, ile zostało wysłuchanych, świadczą liczne wpisy w Księdze Łask. Uroczysta koronacja obrazu Matki Bożej Różańcowej w Andrychowie będzie miała miejsce w sobotę, dwudziestego pierwszego czerwca bieżącego roku. O godzinie dziesiątej czterdzieści pięć z kościoła Świętego Macieja na plac Adama Mickiewicza procesyjnie przeniesiemy czcigodny obraz Pani Andrychowskiej. W czasie uroczystej Eucharystii na skronie Jezusa i Maryi zostaną nałożone korony papieskie na znak wywyższenia Jezusa i Maryi oraz jako wyraz wdzięczności ludu Bożego za doznawane łaski i wstawiennictwo Matki Najświętszej. Na tę uroczystość, ważną dla całej diecezji, zapraszam przede wszystkim tych, którzy w jakiejkolwiek formie czy wspólnocie odmawiają modlitwę różańcową, poczynając od członków róż różańcowych, aż po matki i rodziców modlących się za swoje dzieci.
Ufam, że koronacja obrazu Matki Bożej przyciągnie licznych jej czcicieli oraz pielgrzymów chętnie nawiedzających sanktuaria maryjne. Nie mówiąc o kapłanach, osobach życia konsekrowanego, nauczycielach religii, którzy będą dziękować za owoce kończącego się roku szkolnego. Wyrazem jedności naszej diecezji niech będą nasze właśnie delegacje z każdego dekanatu. Zapraszam do udziału w tej koronacji oraz do modlitwy o jej bogate owoce. Te zaś zapowiada modlitwa poświęcenia koron. Prosimy w niej, by czciciele Pani Andrychowskiej szli śladami Jezusa i Maryi oraz służyli Bogu i wypełniali przykazanie miłości, by sobie wzajemnie śpieszyli z pomocą oraz starali się o zbawienie braci, a przez pokorne życie na ziemi zasłużyli sobie na wywyższenie w niebie. Zapraszam do tego, by o takie owoce prosić osobiście Panią Andrychowską w dniu jej ukoronowania. Przybywajmy licznie z naszymi różnymi sprawami. Na czas wakacji, odpoczynku, dobrych, owocnych spotkań w miejscach świętych przyjmijcie błogosławieństwo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Podpisał Roman Pindel, biskup bielsko-żywiecki.